Cześć. Technologie dla ludzi, a biznes dla zysku. My łączymy jedno i drugie, czasami wprost, a czasami na krzyż, bo wdrażamy technologie, które zwiększają zysk i sprawiają, że biznes jest przyjazny dla ludzi. Nowoczesny marketing to już nie reklama w lokalnej gazecie. To zbiór technologii bezpośrednio na styku z klientem, nasza strona internetowa, aplikacja mobilna czy profil w mediach społecznościowych. To też szereg technologicznych narzędzi realizujących ten marketing, śledzących jego skuteczność, często integrując przy tym wiele systemów. Dobrze realizowane I T dba o prostotę dla Ciebie jako zamawiającego daną usługę, aby projekt był realizowany sprawnie i skutecznie, nawet gdy nie jesteś osobą stricte techniczną, i dla klientów, aby wdrożone narzędzie było proste i łatwe w użyciu. Z pomocą przychodzi Power Team I T, zespół, który jest takim technologicznym, generalnym wykonawcą, łączącym kilka różnych kompetencji w drodze do wspólnego celu. W naszym składzie są Piotr Trzaskowski, U X designer, projektuje strony, sklepy, aplikacje internetowe, aplikacje mobilne w taki sposób, żeby były intuicyjne. O co chodzi? Każdy z nas korzysta z różnych aplikacji w telefonie i wiemy, że jedne obsługuje się szybko i wygodnie, a w innych błądzimy, szukając danej opcji. Te wygodniejsze były właśnie zaprojektowane przez dobrego U X designera. Wprost wpływa to na lubienie naszej aplikacji czy sklepu, czyli na przykład na odsetek powracających klientów, czy też tych, którzy zostają z nami na stałe. Łatwa obsługa to też mniej błędów ludzkich, gdy ktoś sobie nie radzi z obsługą aplikacji. Oznacza to mniejsze koszty wsparcia czy pomocy użytkownikom. To, co zaprojektuje Piotrek, to tylko, ale jednocześnie aż sam design, taki obrazek wyglądający jak aplikacja. Musi to trafić do zaprogramowania, a wtedy zależnie od technologii może trafić do Marcina Pietrzaka, który stworzy aplikację webową, na przykład jakiś startup, panel rezerwacyjny czy narzędzie do zarządzania, aplikację mobilną albo zautomatyzuje jakiś proces. Automatyzacje robione przez Software House to już nie są w tej chwili tylko duże systemy dla korporacji, ale ułatwienie codzienności, z którą stykamy się nawet w małych biurach, szczególnie teraz, gdzie można całkiem skutecznie wykorzystać przy tym sztuczną inteligencję. Rozwiązania od Marcina to taki autopilot w, w codziennych sprawach, gdzie właściciel firmy może skupić się na osiąganiu celów, a nie żmudnej, powtarzalnej pracy biurowej. A jeżeli przedmiotem projektu jest sklep lub strona internetowa, trafia to do mnie i mojego zespołu. Dużo firm robi strony internetowe, jednak najczęściej zapominają przy tym o tak istotnych sprawach jak na przykład szybkość działania, co rzutuje na wrażenia użytkownika, ale i pozycję strony w Google.
Generowanie sprzedaży, takiej wprost w sklepie, czy zbierania leadów, czy zbierania C V, jeżeli jest to strona z ogłoszeniami o pracę, no bo taki jest cel ostateczny strony, żeby osiągała cele biznesowe. I często zapomina się o łatwości rozbudowy, łatwo dostęp-, łatwo dostępnych technologiach, stosowaniu dobrych praktyk programistycznych i tak dalej. Jednym słowem, aby nie zamykać sobie drzwi na przyszłość. Bo jeśli faktycznie produkt będzie generował zyski, to będziemy chcieli go rozbudować i wtedy przygoda z naszym teamem z-, zacznie się od nowa. Co ważne, gdy klient przychodzi do nas z pomysłem, sami dobieramy odpowiednie kompetencje, bo nie każdy projekt potrzeba, potrzebuje naszej całej trójki. Oszczędzasz czas na szukaniu specjalistów, na koordynowaniu ich pracy oraz nie ryzykujesz, że pojawią się zgrzyty pomiędzy podwykonawcami. Sprawdźmy to na przykładach. Piotrku?
Tak, do nas przyszedł klient z pomysłem na bardzo skomplikowaną aplikację do kompleksowej obsługi klientów z branży prawa korporacyjnego. I na początku musieliśmy z tym klientem dopracować koncepcję jeszcze bez zaprogramowania. Klient potrzebował stworzyć intuicyjną, innowacyjną i prostą do używania dla przedsiębiorców aplikację, a jest to nasza specjalność, czyli upraszczanie skomplikowanych produktów cyfrowych. Przez pierwsze miesiące z takim klientem pracowaliśmy nad sitemapą, taką mapą aplikacji i nawigacji użytkownika. Później przeszliśmy do prototypu, najpierw w szarościach, taki prototyp do przeklikania, który można sobie sprawdzić we własnym zakresie i z użytkownikami, potem nad grafiką i w efekcie klient otrzymał taki interaktywny prototyp do przeklikania, który działał i wyglądał jak gotowy produkt, ale jeszcze nim nie był. I tutaj przyszedł czas na firmę programistyczną Marcina, dwadzieścia jeden strun. Marcin miał dzięki temu prototypowi ułatwioną wycenę, wiedział już, jak to ma wyglądać i działać. A ponieważ każda strona, każda aplikacja potrzebuje strony internetowej, minimum landing page'a, który będzie promował ją, przynosił konwersję i sprzedawał, no to tutaj pojawia się pole do popisu dla Zbyszka Hornika. Na końcu klient jest w stanie otrzymać wszystko w jednym miejscu bez potrzeby zarządzania tym projektem. Mógł być kompleksowo obsłużony przez trzy firmy, które dobrze się znają, mogą go obsłużyć zgodnie z najlepszymi praktykami w swoich dziedzinach. Także tak to wyglądało.
Ja opowiem Wam o niewielkiej firmie, która oferuje sprzątanie mieszkań i drobne prace porządkowe, jak mycie okien czy pranie dywanów w jednej z dzielnic Warszawy. Początkowo klienci dzwonili lub pisali maila, aby umówić sprzątanie, co było dość czasochłonne w obsłudze przez właściciela i często prowadziło do zamieszania w grafikach pracowników, szczególnie przy zmianach terminów. Wszystko trzeba było uzgadniać ręcznie. Ułatwiliśmy rozwój tej firmie, tworząc dedykowany system rezerwacji online, dzięki któremu klienci samodzielnie wybierają termin i rodzaj usługi, płacą za nią online, a w razie potrzeby mogą zmienić rezerwację bez dzwonienia do właściciela. Całość opiera się na panelu klienta na stronie internetowej, zintegrowanym z systemem płatności, księgowym oraz kalendarzami, tak by grafik pracowników był zawsze aktualny.
Zespół Piotrka od U X w tym projekcie zadbał o to, by cały proces zamówienia był prosty i przyjazny nawet dla osób mniej obeznanych z technologią. Z kolei ekipa Zbyszka od stron internetowych przygotowała landing page, który zachęca do rezerwacji i kieruje bezpośrednio do panelu zamówień. W efekcie klienci mają wygodę składania zamówień i płatności w jednym miejscu, firma zaś zyskuje automatyczny, inteligentny grafik, co oszczędza mnóstwo czasu i minimalizuje pomyłki.
Inny ciekawy projekt łączący cały zespół to temat sklepu zoologicznego działającego stacjonarnie. Klient rozważał rozszerzenie sprzedaży na internet, ale chciał jednocześnie wprowadzić taki temat jak program lojalnościowy i zamówienia cykliczne, no bo duża część zakupów zoologicznych odbywa się cyklicznie, tak jak karma. I koniecznie chciał, żeby program lojalnościowy i te zamówienia działały równolegle przy zakupach internetowych i stacjonarnych, bo część ludzi przychodzi czasem osobiście, a czasem zamawia dostawę. Nasza wspólna rekomendacja dla klienta to stworzenie sklepu internetowego oraz aplikacji mobilnej. W obrębie sklepu gromadzone są dane o, o punktach w programie lojalnościowym, odbywają się te cykle zamówień, a sam sklep uzgodnio-, uzgodnioną między mną a Marcinem metodą komunikuje się z aplikacją mobilną na Androida i na iOS. Zarówno sklep, jak i aplikacja zostały zaprojektowane przez Piotrka, aby były spójne z identyfikacją wizualną i przynosiły dużą wygodę korzystania dla użytkowników. Dzięki odpowiednio dobranym językom programowania aplikacja mobilna wcale nie była zaporowym kosztem, jak można by było to przypuszczać. Efekt? Nowoczesny biznes, który łączy zakupy stacjonarne z internetowymi, większa lojalność klientów lokalnych w obrębie miasta, plus nowe kanały dotarcia do klientów przez internet. Dokładnie tak, jak chciał klient. Przykłady, które omówiliśmy, pokazują szereg zalet. Przede wszystkim zwiększenie konwersji, czyli sprzedaży, generowania leadów, zbierania C V i tak dalej. Po drugie, automatyzację procesów biznesowych, marketingowych, produkcyjnych czy takich prostych biurowych. A co za tym idzie, lepszy wizerunek Twojego biznesu, co znowu generuje zyski, a to przecież jako przedsiębiorcy bardzo lubimy. Pojawia się pytanie, z kim się skontaktować. Tak naprawdę to bez większego znaczenia. Wybierz kogokolwiek, kto wpadnie Ci pod rękę, kogo może już znasz, albo z kim Ci się lepiej rozmawia, chociażby dzisiaj w rozmowach już później w kuluarach. Po poznaniu potrzeb sami ustalimy, kto jest potrzebny do Twojego projektu i na kolejne spotkanie stawimy się już w wymaganym przez projekt składzie. Z nami możesz wystartować swój technologiczny projekt bez wiedzy specjalistycznej. Poprowadzimy Cię za rękę, dowieziemy projekt i zostaniemy w kontakcie, gdybyś czegoś potrzebował. Zapraszam do kontaktu i dziękuję za uwagę.